230 osób stanęło na starcie Mariuszowej Piątki, biegu, który towarzyszył drugiemu piknikowi kardiologicznemu zorganizowanemu w leszczyńskim szpitalu. Bieg organizowany jest ku pamięci zmarłego 6 lat temu lekarza Mariusza Wilka, pediatry, anestezjologa i pasjonata sportu. Pomysłodawcą imprezy jest ordynator kardiologii dr Marek Prech. Po tym jak ubiegłoroczny piknik i bieg okazały się sukcesem, zdecydowano o zorganizowaniu drugiej edycji wydarzenia. W tym roku biegacze mogli spróbować swoich sił na dwóch dystansach, 5 i 10 kilometrów. I tym razem zainteresowanie również było bardzo duże. Lista startowa zamknięta była już w kwietniu. Prócz biegaczy na starcie stanęło również kilka osób z kijkami. Niewykluczone, że w przyszłym roku zorganizowana zostanie dla nich specjalna kategoria Nordic Walking. Jako pierwsi na metę po pokonaniu dystansu 10 km biegli Norbert Kołodziej z Krzemieniewa i Tomasz Musiał z Rydzyny. Najlepsza wśród kobiet okazała się Katarzyna Wojciechowska z Leszna. Na 5 km triumfowali również ex aequo Rafał Tomowiak z Żakowa i Hubert Naglak z Szelejewa. Wśród kobiet najszybsza była Agnieszka Bajon z Włoszakowic. Od rana w leszczyńskim szpitalu w ramach drugiego pikniku kardiologicznego można było zrobić badania laboratoryjne, skonsultować się z kardiologiem czy wysłuchać ciekawych wykładów.